Cześć! Dzięki, że wstąpiliście na chwilę na YouTube, pooglądać i mam nadzieję poćwiczyć ze mną. A to będzie tak zwany intensywny pilates i to jest cała taka seria treningów, będzie ich aż 5. Każdy będzie bardzo, bardzo inny od poprzedniego. Mieszajcie je sobie i ćwiczcie jak chcecie, aczkolwiek ja Wam podam sugestię, jak najlepiej te treningi połączyć. Na pewno chciałabym, żebyście zaczęli od treningu 1. Zauważycie takie numerki przy każdym z tych treningów, ponieważ ta jedyneczka to będzie nasza rozgrzewka. A potem, jeżeli chcecie najpierw zacząć od górnych części ciała, a potem na przykład mięśnie brzucha, nie ma problemu. Bierzemy matę, butelkę wody, zaczynamy. Ok, więc zaczynamy z rozgrzewką. Wdech i wydech.
I'm feeling way too low to start this night, but I wanna get to your bash.
I wydech, tak żeby przypomnieć naszemu ciału, że to już jest czas na trening.
Last night you tried to make me angry, but this time I get you mad.
Kolana lekko ugięte, rolujemy ramiona do góry i back i na zmianę.
Oh, don't need apologies enough for this.
4, 3, 2, 1.
I'm burning for you.
Teraz do boku sięgamy, prawo w lewo.
Can't get enough of the weekend.
Stopy są dosłownie przyklejone do podłogi, do maty.
I wanna seize the night like I can't let go.
Ten trening możemy robić bez obuwia, nie będzie ani jednego podskoku.
Can't get enough of the weekend. Don't wanna ever get lost to the sun.
Ja mam takie skarpetki do jogi, do pilatesa, one są jeszcze bardziej przyczepne, ale bez butów też będzie fajnie.
Oh no. We can't get enough of the weekend. We wanna seize the night like we can't let go.
Można też w butach, ale ja uważam, że kiedy mamy możliwość troszeczkę wzmocnić te mięśnie na podbiciu stopy, to dlaczego nie?
Can't get enough of the weekend. Don't wanna ever get lost to the sun.
Wracamy tutaj do środka i teraz zaokrąglam ramiona do przodu.
No, no. Sometimes I wonder how I managed to get so lost in your eyes.
4, 3, 2 i na zmianę. 4, 3, 2, 1.
It's like you're made of something pure that I'm not.
Zaokrąglamy plecy. Wydech.
But I'm so glad you are with me.
I wdech. Szyja do góry.
Oh, don't need apologies enough for this.
Broda właściwie. I jeszcze raz zaokrąglamy wydech.
I'm burning for you.
I
Can't get enough of the weekend.
klatka piersiowa do góry. Parę skłonów do boku, tak żebyśmy mieli pewność, że te mięśnie są rozgrzane, bo będą o wiele lepiej
I wanna seize the night like I can't let go. Can't get enough of the weekend. Don't wanna ever get lost to the sun.
odbierały ten cały trening, zapewniam Was.
Oh no. You shine brighter, brighter than a diamond.
Ok, pozycja plié, czyli nogi troszeczkę szerzej i palce tak jakby 40 stopni na ukos. Na dół i w dół.
Your shine's lighter, lighter than the sunlight.
Słuchajcie, wiem, że nie wszyscy z Was mają jeszcze te wszystkie przybory fitness, o których wspominałam w poprzednim wideo, o moich ukochanych przyborach, więc pokażę Wam zawsze jedną stronę, jakbyście ją robili bez żadnego przyboru, a drugą jak byście robili, kiedy macie już piłeczkę fit.
Lighter than the sunlight. You're lighter than the sunlight. Lighter than the
Ok, jeszcze parę. 4. Napinamy pośladki w drodze do góry. Ok, ostatni. Ok, bez piłeczki. Będziemy naciskać na nasze dłonie. Naciśnijcie, spróbujcie, jak mocno ta klatka piersiowa, te mięśnie będą się napinały. I robimy taki twist. I potem unosimy ręce do góry. Nie chcemy tego robić zbyt dynamicznie. Chcę, żebyście to kontrolowali. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Zrobimy sobie około 12 powtórzeń na każdą stronę. Tak jak mówię, chcecie na prawą i na lewą zrobić to samo. Ja będę Wam prezentowała te opcje z piłką i kiedy będziecie gotowi ją zakupić, to wtedy po prostu zmienicie ten trening. Pamiętajcie, że to są treningi, które musimy powtarzać. To nie jest tak, że zrobicie to raz i możemy cierpliwie oczekiwać na jakieś rezultaty. To są miesiące, miesiące pracy, a na pewno tygodnie. Najpierw poczujemy rezultaty, a potem je zobaczycie. A potem wszyscy wasi znajomi je zobaczą. Druga wersja z piłeczką. I teraz tak, ten sam twist będzie tu raz, dwa, trzy, cztery. Mogłaby to być taka piłeczka na przykład dwufuntowa, jednofuntowa, a dwukilogramowa. Natomiast moja nie waży nic. To jest taka miękka piłeczka, którą pokazywałam w tym wideo o przyborach. A ona jest właściwie najbardziej wskazana do ćwiczeń mięśni brzucha, które też będę Wam pokazywała później. To są bardzo niedrogie rzeczy, bardzo małe, łatwe do schowania. Na pewno chcecie ją schować przed dziećmi, bo to nie jest piłka do zabawy, tylko do ćwiczeń. Naciskamy. I jeszcze dwa. Zobaczcie, że ja patrzę, gdzie ta piłka idzie. Ja ją cały czas śledzę. Super. Ok, teraz troszeczkę trudniejsze ćwiczenie plie, też plie, ale będziemy już naciskać na piłkę, czyli będzie raz, dwa, unoszę prawą piętę, teraz lewą i zmieniam.
Czego chcecie bardzo tutaj unikać? Pochylania się do przodu albo popychania kolan do środka, do przodu, ok? Siadamy tu dosłownie pomiędzy kolanami. Jeżeli wasze mięśnie są bardzo jeszcze napięte albo nierozciągnięte, to oczywiście to plie będzie mniejsze. Nie ma sprawy. Będziecie widzieli zmianę, jak będziecie to regularnie robić. Naciskamy. Prawa, lewa. I teraz uwaga, trudniejsza wersja. Zrobimy prawa, lewa, a potem obydwie pięty do góry. Dwa razy. Raz. Super trudne. Super fajne. I znowu zamieniamy. Prawa, lewa i obydwie. Jeszcze, jeszcze. Prawa, lewa, obydwie. Oczywiście moglibyśmy to robić z jakimś podparciem, ale jeżeli nie umiemy jeszcze balansować na dwóch nogach jednocześnie, to po prostu zamieniajcie. Świetnie. I znowu takie rozciągnięcie do boku, piłkę sobie tym razem przełożymy za plecami. Super. I zmieniamy ćwiczenie. Tak jak obiecałam, robimy pierwszą opcję bez piłeczki. Ja się obrócę do Was bokiem, tak żebyście widzieli. Słuchajcie, w pozycji lunge też nie popychamy kolan do przodu. Jeżeli to będzie skomplikowane ćwiczenie, to po prostu idziemy troszeczkę niżej w dół i to będzie nasza modyfikacja. Bez piłki znowu naciskamy o nasze dłonie, czyli będziemy szli raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Naciskamy. To tylne kolano, jeżeli tak to można określić, albo tylna noga, bo przecież my nie mamy tylnych nóg. No ale w tej pozycji jest tylną, prawda? A co ja chciałam powiedzieć? Aha, że to kolano prawie będzie dotykało ziemi, ok? Zobaczcie, jakiś centymetr, dwa nad ziemią byłoby fantastycznie. Do góry. Naciskajcie na te dłonie. Nie ma zmiłuj. Ćwiczymy klatkę piersiową. I jeszcze dwa. I ostatnie. I teraz słuchajcie, tymi dłońmi będziemy robili rotację. Czyli tu naciskamy, naciskamy, tylko cztery. Cztery, ale teraz, ponieważ już nie musimy się skupiać na nogach, to dajemy z siebie wszystko.
Ok. I mamy. Super. To była moja lewa noga. Zmieniamy. Ja tym razem pokażę Wam tą wersję z piłką i będę już tutaj przez chwilę przynajmniej przodem. Co Wam chcę pokazać? Nie krzyżujcie nóg albo nie ustawiajcie ich w linii prostej, bo bardzo sobie to utrudnicie. Nogi są na szerokość bioder, ok? Czyli zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Wszystko zostaje dosłownie tak samo. I ściskamy tą piłeczkę. Zobaczcie, jak ona jest miękka, ok? Nie ma znaczenia, z jakiej firmy tą piłkę sobie kupicie, ale musicie widzieć, że to jest piłka Pilatesa i że ona nic nie waży, ok? Bo czasami te piłeczki fitball są wypełnione piaskiem i też są nazywane piłkami fitball. Ta nie waży nic, ok? Ok. I raz, dwa, trzy. Ja te piłki uwielbiam. Tak jak mówię, jeżeli bym miała kupić tylko 5 przyborów do ćwiczeń, to ta piłka na pewno będzie kupiona. Nie będziecie żałować, zwłaszcza jak zobaczycie kolejny segment, trzeci, z ćwiczeniami na mięśnie brzucha. Coś niesamowitego. Jeszcze dwa. I jeszcze jeden. I wracamy do pozycji lunge. Znowu sprawdzamy, czy te nogi są w odpowiednim rozstawieniu. Ile było? 6, 5, 4, 3, 2, 1. Super. Ostatnie ćwiczenie. Słuchajcie, a nie, przepraszam, jeszcze dwa. Przepraszam. Słuchajcie, to ćwiczenie użyjemy sobie czegoś do podporu, albo ściana, albo mogłaby to być jakaś bara, taki kijek, miotła, wysokie krzesło albo oparcie krzesła, cokolwiek. Zwróćcie uwagę na pozycję, taka troszkę baletowa. Pokażę Wam wersję dla kobiet i dla mężczyzn, ok? Jeżeli macie małe dziewczynki w domu, to na pewno to będą chętnie z Wami robiły. Pięty unosimy do góry, przysiad w dół, pięty w dół. Raz. To jest takie wstępne ćwiczenie, pierwszy stopień, ok? Za chwilę będziemy robić takie pojedyncze powtórzenia, gdzie te pięty będziemy chcieli przez 8 sekund utrzymać w powietrzu. Ok, wersja dla pań albo dla dziewczynek, które chodzą na balet. To jest wersja dla osób, które często się garbią. Najlepsza. I wersja Także panowie, to też jest dla Was ćwiczenie. Jak najbardziej. Albo czekajcie, jak to było coś takiego, taka kaczuszka. Ale to już jest trudniejsze. I robimy ósemeczkę. Pięty przez ten czas nie dotykają ziemi. Jedziemy. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ok. Zmienimy stronę, prawda? Niewiele to zmienia tutaj u nas, także teoretycznie moglibyśmy to zakończyć, ale no cóż, kontynuujemy. Słuchajcie, jeżeli macie te takie gumy, które zakładamy nad kolanami, to byłby strzał w dziesiątkę. Teraz właśnie założyć te gumy i zrobić drugie powtórzenie z gumami, ale ja dziś tego nie będę robić, ponieważ mam osobne wideo w planach, gdzie zrobimy cały trening tylko i wyłącznie z tymi gumami. Ok? I cała ósemeczka. Próbujemy. 8, ściskamy pośladki. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Czasami trzeba poczekać. I słuchajcie, ostatnie nasze ćwiczenie. Tym razem zrobię pierwszą wersję z piłką, potem bez. To będzie lunge do boku, czyli taki wykrok do boku. Wersja łatwa. Zamieniamy nogę, kolano do góry. Znowu naciskam piłkę. Naciskam tu, w tym miejscu i naciskam, kiedy unoszę kolano. Sam fakt, że sobie zamieniamy nogi, ułatwia nam balansowanie. Także to będzie świetny start, a potem, kiedy poczujecie, że to już jest za łatwe, zaczniecie się nudzić, to zmienicie to ćwiczenie na coś takiego. Ta sama noga do góry. Raz, dwa. I można troszkę dodać tempa. 3. Nie zapominajcie, żeby ściskać tą piłkę. Tutaj i tutaj. To było 4. 4 jeszcze. 3. Moglibyśmy też kopnąć. 2. I ostatni. Super. Zmieniamy stronę, zaczynamy bardzo, bardzo wysoko. Tak jak mówię, jak się czasami nie czujecie gotowi, żeby to robić od razu, that's okay. Robimy parę sekund przerwy i wtedy, jak będziecie gotowi, robimy to pomalutku. Raz, dwa, trzy, cztery. Zobaczcie, jakie mamy tutaj opcje. Możemy tak naprawdę dodać unoszenie nogi do boku. Moglibyśmy kopnąć w przód. Moglibyśmy zrobić takie Kółeczko. Nie chcę Wam tutaj za dużo mieszać, ale jeżeli już będziecie te treningi powtarzać, to próbujcie nowych rzeczy. Nasze ciało uwielbia, kiedy robimy coś nowego. Tak się uczymy i tak się ciągle rozwijamy. A ja zmieniam do drugiego stopnia, czyli 8, 7, 6, ściskamy tą piłkę, 5 lub ściskamy dłonie, 4. Zapomniałam, że ta wersja miała być bez piłki, ale wy jesteście mądrzy i wiecie, że tak miało być, prawda? Jeszcze 2 i ostatnie. I super, jest super. Słuchajcie, normalnie bym Was teraz zachęciła do rozciągnięcia nóg. I jeżeli to był Wasz jedyny trening i na tym kończycie, to szukajcie wideo na rozciągnięcie mięśni nóg. Ale ja jednak mam nadzieję, że Wy przełączycie na kolejne wideo 2 z tej serii, czyli intensywny pilates będzie pisało seria i szukacie teraz ćwiczeń na mięśnie brzucha. Potem dopiero będzie rozciąganie, ok? Zapraszam Was serdecznie. Dzięki.